Co zamierzasz?
Quedarme
Zgarnąć wszystko.
A sus hijos por partes iguales, incluyendo a su hija Paula, por supuesto.
Majątek został równo podzielony pomiędzy wszystkie dzieci, z Paulą włącznie. Jaką mamy pewność, że ona jest córką mojego ojca?
Juan Pedro, Gaspar, Lucas i José to bracia, którzy przez wiele lat zajmowali się rodzinnym biznesem La Arboleda, najlepiej prosperującym ranczem w regionie.
Między braćmi Del Monte nigdy nie było tajemnic.
Pero no sé si... Pero acuérdate que como Judas, el enemigo puede estar entre nosotros.
Pamiętaj jednak, że wśród nas może być Judasz.
Po śmierci ojca los wystawi ich na próbę.
Chcemy odkupić od ciebie dom i wszystko, co odziedziczyłaś po ojcu.
Todo lo que heredaste de nuestro padre.
¿Quién crees que soy, Juan?
Za kogo mnie bierzesz?
Młodzi mężczyźni, dumni z noszenia nazwiska Del Monte, będą musieli wspólnie zawalczyć i ochronić rodzinne dziedzictwo.
Wiem, że to cwana sztuka, która przyjechała, żeby was okraść. Nazywasz córkę mojego ojca złodziejką?
To opowieść o więzach krwi, wartościach rodzinnych, namiętności i nieoczekiwanej miłości, rozgrywająca się w urzekających kolumbijskich plenerach.
To nie koszary. Zawsze chodzicie nago? Zacznijcie się przyzwyczajać.
Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o 18:00, tylko w Novelas Plus.